Wszystko leci na łeb, na szyję, ale są, jak widzicie, pewnego rodzaju tokeny, które radzą sobie naprawdę dobrze. Te trzy zielone wyspy to są tokeny Privacy Tokens. Właśnie dzisiaj o nich porozmawiamy. Dlaczego rosną, skąd ten nagły popyt i przedstawię Wam cztery tokeny z tej samej niszy, które według mnie mogą sobie fajnie poradzić. Jeżeli jakimś cudem tego nie zauważyliście, Privacy Tokens przeżywają renesans i notują dwucyfrowe wzrosty tak naprawdę na całej niszy. Zobaczcie, w skali miesiąca tylko ta kategoria wzrosła i to nie byle jak, 83%. Podczas gdy każda inna kategoria tokenów odnotowuje spadki. Mamy spadki na Bitcoinie, mamy spadki na tokenach AI, na Etherze, na DeFi ponad 30% spadku, gaming ponad 40%. No generalnie masakra, nie muszę wam tego mówić. Ale mamy te privacy tokens, które radzą sobie rewelacyjnie. Mamy Zcash, absolutny lider. Kontynuuje wzrost od miesiąca, a od września wzrósł siedmiokrotnie. I tak naprawdę niepostrzeżenie stał się liderem i przekroczył Monero, czyli najpopularniejszą kryptowalutę prywatnościową. Zresztą Monero też nie zamulał, wzrósł ponad 13% w ostatnim miesiącu. Tu mamy kolejną perłę. Dash ze wzrostem 200% w miesiąc, z dziennym wolumenem ponad miliarda dolarów. A w szczycie zanotował nawet dobowy wzrost o ponad 70%. Jeżeli nie wiecie, czym są privacy coins, to aktywa, które mają na celu zapewnienie całkowitej anonimowości. Wykorzystują zaawansowane mechanizmy, takie jak Zero Knowledge, aby chronić dane finansowe, maskując nadawcę, odbiorcę i kwotę transakcji. I to właśnie Monero dotychczas przewodził tej rewolucji, który swoją drogą został zdelegalizowany w bardzo wielu krajach. A dlaczego teraz pompują? Na pewno słyszeliście o mica, o nowych regulacjach unijnych, rządowych i analitycy są zgodni. Ten rajd jest właśnie tym napędzany, ucieczką po anonimowość. Głównymi katalizatorami są rosnąca kontrola nad głównymi łańcuchami oraz zaostrzające się globalne regulacje. Ponadto w Europie mieliśmy kontrowersyjną propozycję Chat Control, która zakładała skanowanie zaszyfrowanych wiadomości. I choć na przykład Dania wycofała się z tego projektu, Niemcy wyraziły sprzeciw, przed nami kolejne głosowanie nad ustawą już w grudniu. Za wzrostami stoją również wieloryby. Na przykład 100 największych posiadaczy Dash posiada niemal 40% całkowitej podaży. To jest największa koncentracja od dekady. Warto też zauważyć, że detal interesuje się tymi tokenami. Google Trends wskazuje, że hasło Privacy Coins osiągnęło najwyższy poziom w historii. Mimo tego, że mieliśmy ogromny boom na tego typu tokeny w roku 2018, to teraz wyszukiwania są jeszcze wyższe.
I te trzy faktory pompują tę niszę. Połączenie FOMO, działań wielorybów i fundamentalnej potrzeby prywatności. A więc tak jak obiecywałam, przedstawię Wam teraz cztery projekty, na które obecnie patrzę z dużym zainteresowaniem. Na początek PIVX, czyli token z względnie niską kapitalizacją 34 miliony dolarów. Warto jednak pamiętać, że w roku 2018 miał kapitalizacji ponad 800 milionów dolarów. A PIVX jest siecią Proof of Stake z naciskiem na prywatność, która wykorzystuje technologię ZK Snarks. Obecnie odnotowuje dobre wolumeny i co ważne, ma dobrą relację tokenów w obiegu do całkowitej podaży. Zobaczcie, wszystkie tokeny są w obiegu. Dlatego minimalizuje to ryzyko rozwodnienia. Kolejny token, który szpiluje w górę od początku listopada, to jest Secret. Kapitalizacja troszeczkę ponad 70 milionów. Historycznie w roku 2021, zobaczcie, miał kapitalizacji ponad 1,5 miliarda. Mimo że nie radził sobie dobrze podczas hossy, jest naprawdę aktywny. Właśnie uruchomili Silent Swap, prywatny cross-chain zasilany przez Secret Network. Sieć koncentruje się na zdecentralizowanym, poufnym przetwarzaniu danych właśnie dla rozwiązań Web3 i AI. Na tym tokenie obserwujemy również wysoki wolumen, a dodatkowo jest on już teraz dostępny na największych giełdach. Mamy go na ByBit, Binance, Gate.io, MEXC, wszędzie. Token numer 3 to Oasis Network z tickerem ROSE. Kapitalizacja 125 milionów, ale w szczycie poprzedniej hossy wynosił ponad 2 miliardy dolarów. Protokół Oasis promuje Smart Privacy też właśnie dla rozwiązań Web3, budując na poufnym EVM-ie. Ma dużą podaż obiegową, ponad 7 miliardów tokenów z 10 miliardów dostępnych. Jest szeroko dostępny na Binance, na Coinbase, ByBit i zespół aktywnie komunikuje, że popyt na prywatność rośnie i to nic w porównaniu z tym, co nadchodzi. A jeśli szukacie tokena, który dopiero ma wejść na giełdy, ale wpisuje się w trend anonimowości, sprawdźcie Best Wallet Token z tickerem BEST. Jak widzicie, zostały 23 dni na złapanie go w cenie przedsprzedażowej, czyli za około 2,5 centa. Jest natywnym tokenem portfela, z którego korzysta już dzisiaj ponad ćwierć miliona ludzi miesięcznie. Setki tysięcy użytkowników, którzy wybierają prywatność i anonimowość. Ekosystem tego portfela pozwala na swapy, wysyłanie i bezpieczeństwo, a token, który ma być dostępny w maksymalnej liczbie 10 miliardów, zostanie uruchomiony już 28 listopada. Jak widzicie, tokeny powiązane z użytecznością, prywatnością, które wchodzą na rynek w obecnym klimacie, mają naprawdę duży potencjał.
Sprawdźcie ich witrynę w linku z opisu filmu, zobaczcie sobie mapę drogową i co oferują, no bo niewątpliwie rynek teraz jest naprawdę interesujący, ale też trudny. I te trzy zielone wyspy powinny przyciągać nasze zainteresowanie. Dlaczego rosną i dlaczego na taką skalę, bo to są naprawdę ogromne wzrosty na miliardowych projektach. Oczywiście pamiętajmy też, że choć tokeny prywatnościowe rosną, nadal poruszamy się jednak w środowisku stagflacji. No ale to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, komentarze, pozdrowienia, piszcie i do usłyszenia.